Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem.
Klony moich rodziców. Wiele lat temu, gdy ja i moja przyjaciółka byłyśmy nastolatkami, przeżyłyśmy coś dziwnego. Zobaczyłyśmy kogoś czy coś i do dziś mamy zagadkę. Moi rodzice wyjechali na działkę, trwała budowa naszego domu. Miałam nie sprowadzać do domu koleżanek podczas ich nieobecności, jednak ja nie posłuchałam. Zaprosiłam koleżankę, usiadłyśmy na kanapie przy oknie, by porozmawiać i monitorować teren. W razie powrotu rodziców dokonać ewakuacji. Siedzimy, rozmawiamy jak to nastolatki. I nagle obydwie widzimy moich rodziców wchodzących po schodach. Koleżanka wyszła z naszego mieszkania, jej mieszkanie było zaraz obok. Stoimy, nasłuchujemy. Ale nic, cisza. Nikt nie wszedł nawet na pierwszy korytarz, nie mówiąc już o drugim, który prowadził do naszych mieszkań. Postałyśmy chwilę i koleżanka z powrotem przyszła do mnie. Po jakichś piętnastu minutach zobaczyłyśmy, że moi rodzice wracają, wjeżdżają na podwórko i oniemiałyśmy. Moim rodzicom opowiedziałyśmy sytuację. Powiedzieli, że dopiero teraz przyjechali. Byli zdziwieni, tak jak my. A te postacie wyglądały identycznie jak moi rodzice. Miały nawet te same rzeczy na sobie. Jedno tylko mnie zdziwiło. Tamta moja mama, wchodząc po schodach, nie spojrzała w okno naszego mieszkania, a miała taki nawyk. Zdarzenie miało miejsce ponad trzydzieści lat temu, ale do dziś i ja, i moja przyjaciółka mamy ten obraz przed oczami i do dziś zastanawiamy się, z czym miałyśmy do czynienia. Może ktoś spotkał się z podobną sytuacją. Pozdrawiamy, Sylwia i Aśka. Nie będziesz w życiu sama. Witam. Opowiem tu jedną ze swoich paranormal stories. Moja świętej pamięci ciocia, z którą byłam dość mocno związana, na kilka dni, a może tydzień przed śmiercią przepowiedziała mi męża. Była chora i każdy z nas w rodzinie był już z tym jako tako pogodzony, na tyle, na ile to możliwe. Byłyśmy u niej z mamą, siedziałam przy jej łóżku i starałam się prowadzić rozmowę tak, aby omijać trudny temat. Wtedy ona powiedziała: masz kogoś, prawda? Ja się zaśmiałam i mówię, e tam, ja i stały związek, nie ma opcji, to tylko tak na jedno wesele i tyle. Bo tego roku w maju ślub brała moja kuzynka. Ciocia na to: cieszę się, już nie będziesz w życiu sama. Więc ja znowu, że ciociu to na jedno wesele.
Ale ona swoje, nie będziesz sama, więc odpuściłam. Ciocia odeszła kilka dni potem, a dwudziestego szóstego maja ja poszłam z tym chłopakiem na wesele, chociaż byłam totalnie zniechęcona. Po tym weselu jakoś za bardzo się nie starałam, żeby ten chłopak został, ale on uparcie był w moim życiu. I tak dotrwaliśmy razem do rocznicy śmierci cioci. Pojechaliśmy na mszę. Stojąc nad jej grobem powiedziałam do niej: dobra, skoro jesteś taka mądra, to okej. Jeśli to ma być ten, to dobrze, ale jeżeli to nie jest chłopak dla mnie, to wystrasz go, ale tak, żeby sam mnie zostawił. Przez kolejne kilka nocy w domu cioci, w którym się zatrzymaliśmy, ciągle otwierała się szafa z kocami. My zamykamy, ona się otwiera. I tak aż do chwili, gdy powiedziałam: ciociu, jest mi ciepło, nie potrzebuję koca. Tej samej nocy obudziło mojego chłopaka walenie w ścianę. Tak mocne, jakby ktoś uderzał w nią młotkiem. On się obudził i wiedział dobrze, że to nie ja, bo spałam spokojnie. O dziwo, nie przestraszył się. I od tego czasu, a minęło już trzy lata, jesteśmy małżeństwem. Kasia. Uratował mnie sen. Chciałabym opowiedzieć historię, która przytrafiła się mojej rodzinie, gdy byłam mała. Mając sześć lat, raz w tygodniu byłam zaprowadzana do babci od strony taty. Uwielbiam tam przychodzić. Babcia zawsze rozpieszczała mnie słodyczami i zabawkami. Niestety więcej nie dane mi było pójść do babci w takich samych okolicznościach. Pewnego dnia moja siostra powiedziała, że śnił jej się dziadek. W tym śnie zasłaniał rękami przejście do mojej babci. Nie chciał nas przepuścić. Moja mama się przestraszyła i powiedziała, że nigdzie nie pójdę. Tego samego dnia konkubent mojej babci wybił szybę w kuchni siekierą i zaatakował moją babcię. Uderzył ją trzonkiem trzy razy w głowę. Babcia przeżyła, ale nie była już taka sama. Nie miała już sił na zabawę i przez pewien czas ledwie mnie poznawała. Doszła do siebie, ale tylko w połowie. Konkubent babci trafił do więzienia, a potem zmarł na raka. Gdyby mojej siostrze nie przyśnił się dziadek, nie wiadomo, czy bym teraz żyła lub nie miała okropnej traumy. Niestety mojemu tacie się nie poszczęściło. Mnie uratował sen, jego niestety nie. Tato, gdy tylko dowiedział się, co się stało, przybiegł do domu babci i musiał posprzątać. Potem widział ją, mimo że jej nie było. I zaczął mówić do siebie, potem zaniedbywać się i stał się agresywny. Jestem wdzięczna dziadkowi za to, że mnie ocalił. Czuję, że jest przy mnie. Ala.
Niemiecki oficer. Było to na Podkarpaciu, nie pamiętam jak się nazywała ta miejscowość. Był tysiąc dziewięćset piętnasty. Trwał pierwszy światowy konflikt zbrojny. Wojska niemieckie i austro-węgierskie wypierały z Galicji armię rosyjską. Do wsi weszli Niemcy i rozstawili się po kwaterach w prywatnych domach. W jednym z domów zamieszkał niemiecki oficer znający polską mowę. Dobrze się dogadywał z gospodarzem, był miły i uprzejmy. Wieczorem powiedział gospodarzowi, że spodziewa się walki, z której żyw nie wyjdzie. Jeśli zginie, to prosi, by zadbać o jego grób. A gdy z Niemiec przyjedzie rodzina, to żeby zaprowadzić ich na grób i we wszystkim rodzinie pomóc. Gospodarz zapewnił, że zrobi wszystko jak się należy, ale że nie będzie to konieczne, bo tak dobry człowiek na pewno przeżyje i jeszcze z czasem awansuje o kilka stopni wyżej. Następnego dnia nastąpił atak, we wsi walka. Po obu stronach poległo kilkudziesięciu żołnierzy. Nagle Rosjanie poddali się. Wywiesili białe szmaty, ale nie wychodzili z kryjówek. Za to wyszli Niemcy. Jak tylko znaleźli się na wiejskiej drodze, wróg znów zaczął strzelać. W tej walce poległ wspomniany oficer. Rosjan wyparto ze wsi, a poległych pochowano na jednym cmentarzu. Minął rok i do wsi przyjechała rodzina poległego oficera. Odnaleźli gospodarza, u którego zamieszkał. On ich zaprowadził na cmentarz i wskazał miejsce pochówku. Rodzina zażyczyła sobie ekshumacji. Chcieli swojego bliskiego zabrać do Niemiec. Postarano się o pozwolenia, przysłano oddział żołnierzy zajmujących się budową cmentarzy i pochówkami. Rozkopano mogiłę, gdzie był pochowany oficer, ale jego tam nie znaleziono. Mieli już zasypać grób i otwierać inny, ale odłożyli to na następny dzień. W nocy gospodarz położył się spać, ale obudziło go stukanie. Słyszy kroki po izbie i zobaczył oficera, który u niego był. Ten stanął przed nim, zasalutował i powiedział, że leży w tej mogile tylko głębiej i bardziej na prawo. Podziękował i wyszedł. Rano gospodarz powiedział, gdzie kopać i rzeczywiście tam znaleziono oficera. Adam. Nocni goście. Opowiem wam o dwóch zdarzeniach, które można zaliczyć do dotykających pogranicza dwóch światów, życia i śmierci. A konkretnie mam na myśli ludzi, którzy odchodzą do wieczności, umierają i powiadamiają o tym inne osoby, na przykład członków rodziny, choć nie tylko. Jak miało to miejsce w obydwu przypadkach, o których piszę poniżej, było trochę inaczej. Pierwszy z nich miał miejsce w roku dwa tysiące siódmym. Spaliśmy z mężem w jednym pokoju z naszymi małymi córkami, czteroletnią i dwuipółletnią. My w łożu małżeńskim, a dziewczynki na łóżku piętrowym.
W pewnej chwili usłyszałam bieganie po pokoju, jakby bosych dziecięcych stópek. Było to o tyle dziwne, że słyszałam to pomimo tego, że przecież spałam. Nie wybudziłam się z tego snu od razu, w związku z czym przez dłuższą chwilę nie reagowałam na to zdarzenie. Odgłos biegania jednak nie ustawał, dlatego będąc nadal w tym półśnie, pomyślałam sobie, że to któraś z dziewczynek wyszła z łóżka i biega po pokoju. Zaczęłam to analizować coraz bardziej przytomnie i postanowiłam, że czas to wyjaśnić, bo przecież córeczka może się przewrócić w tych ciemnościach i porządnie poobijać. Jak pomyślałam, tak zrobiłam. Usiadłam na łóżku i zapaliłam lampkę nocną. Ku mojemu zdumieniu obydwie dziewczynki spały słodko na swoich posłaniach. Zdziwiło mnie to bardzo, bo bieganie po pokoju, jakby dziecka z bosymi stópkami, wydawało mi się tak bardzo realne. Spojrzałam na zegar, wskazywał godzinę czwartą trzynaście. Zgasiłam więc lampkę i zasnęłam ponownie, mając przed sobą jeszcze około trzy godziny snu. Rano przy śniadaniu opowiedziałam mężowi o tym wydarzeniu, ale przeszliśmy nad tym do porządku dziennego. Uznaliśmy, że musiało mi się to po prostu przyśnić. Kilka godzin później dowiedziałam się, że tej nocy zmarła sześcioletnia córeczka mojej koleżanki. Zszokowała mnie ta informacja i od razu powiązałam ją z wydarzeniami nocnymi w naszym pokoju. Dziewczynka, która odeszła, chorowała bardzo długo i moje córeczki odwiedzały ją, aby umilić jej czas wspólną zabawą. Pomyślałam sobie wtedy, że Marysia chciała powiadomić w ten sposób moje dziewczynki, że jest już po drugiej stronie i nareszcie jest wolna, wolna od cierpienia, od wszelkich ograniczeń związanych z chorobą i może znów swobodnie i szybko biegać. Taka interpretacja mojego snu dla kogoś mogłaby się wydawać mało wiarygodna, pozostająca jedynie w sferze moich domysłów. Jednak jakiś czas później od mamy dziewczynki dowiedziałam się, że jej córeczka zmarła o czwartej piętnaście nad ranem. Wtedy nie miałam już żadnych wątpliwości. Nocnym gościem w naszym pokoju była Marysia. Drugie zapamiętane przeze mnie zdarzenie miało podobny charakter. O godzinie pierwszej piętnaście w nocy miałam bardzo realistyczny sen, że stoi nade mną jakaś czarna postać. Podświadomie wiedziałam, że ona jest osobą zmarłą. Odezwałam się do niej w tym śnie. Odejdź ode mnie, boję się ciebie. Postać popatrzyła na mnie jeszcze przez chwilę, po czym jakby się rozmyła, a ja w tym momencie wybudziłam się z tego koszmarnego snu. Serce waliło mi jak młot. Bałam się wyjść do łazienki, dlatego nakryłam się kołdrą i długo próbowałam zasnąć, co przychodziło mi z trudem.
Rano po przyjściu do pracy dowiedziałam się, że tej nocy zmarł mój dawny, emerytowany już nauczyciel, który był surowy, ale też bardzo lubiany przez uczniów, w tym przeze mnie. Od razu opowiedziałam tej osobie o nocnym zdarzeniu. Kobieta ta była bardzo sceptycznie nastawiona do tego typu zjawisk. Na koniec naszej wymiany zdań zapytałam ją jeszcze, czy zna może godzinę śmierci nauczyciela. Odpowiedziała mi, że nie zna, ale będzie się widziała z wdową, to zapyta i przekaże mi tę informację. Jeszcze tego samego dnia, wyraźnie poruszona, przyszła z informacją. Wiesz, nigdy nie wierzyłam w zjawiska paranormalne, ale chyba od dziś zacznę. Pan Kowalski odszedł dokładnie o pierwszej piętnaście w nocy. Lidia. Giełda staroci. Kiedyś na giełdzie staroci opowiadał jeden ze sprzedających. Zanim zaczął, zaznaczył, że nie wierzy w duchy ani nadprzyrodzone zjawiska, ale jednak zdarzyło mu się coś niezwykłego. Z kolegami wybrali się na poszukiwania, ale poszukiwania takie szaber i profanacja bardziej niż zwykłe normalne łażenie z wykrywaczami, patelnią. Przyjechali w okolice Krakowa. We wsi był stary cmentarz ze średniowiecza, dawno już nieczynny. Mieli zamiar rozkopywać groby i szukać obrączek, medalików, guzików. Przyjechali dość późno i obok cmentarza na łące rozbili namiot. W pobliżu była polna droga między łąkami, można nią było dojść do cmentarza. Tam wszystkie groby zrównane z ziemią, śladów nie było. Jedynie cmentarz miał stare ogrodzenie w postaci wału ziemnego i fosy częściowo wypełnionej wodą. Szybko przyszła noc, a zaraz potem deszcz i burza. Lało bardzo, ściana wody i pioruny ostro trzaskały. Jednemu z biwakujących zachciało się wyjść za potrzebą. Wyszedł w ulewę, przeszedł na drugą stronę drogi i zrobił swoje, ale kątem oka widzi, że od strony cmentarza ktoś idzie drogą. Jakaś postać na czarno ubrana, na głowie kaptur. Gdy miał już wracać, ta postać szybko znalazła się przy nim, a on w blasku błyskawicy zobaczył pod kapturem ludzką czaszkę zamiast twarzy. Przestraszony szybko wrócił do namiotu i powiedział, co zobaczył. Nie bardzo mu wierzono, ale był głównym organizatorem wyprawy. Namawiał do powrotu do domu. Burza też do tego zachęcała. Następnego dnia wypogodziło się i chociaż zrobił się upał, zebrano wszystko i zaniechano poszukiwań. Wszyscy wrócili do domów.
Duchy powstania. Powstanie styczniowe tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery bardzo wyniszczyło kraj. Wielu ludzi przepadło bez wieści. W walce, z głodu, chorób, gdzieś w lasach. W rejonie bitew i potyczek widywano potem zjawy pojedynczych poległych, ale czasem też kosynierów. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku w jednej z gazet opisano przypadek, gdy wiosną w okolicach Małogoszcza ludzie pracujący na polu zobaczyli oddział powstańców z kosami. Przestraszeni wrócili do domów, myśląc, że ktoś znów zorganizował powstanie. Zjawy takie spotykano w wielu miejscach, w Puszczy Kozienickiej i Lasach Kieleckich. Czasem słychać wystrzały karabinów, których nie ma już od wielu lat. Niedaleko Skarżyska Kamiennej zdarzyło się, że do samotnej zagrody pod lasem przyjechała bryczka. Gospodarz wyszedł nakarmić zwierzęta, a tu przyjeżdża bryczka w dwa konie zaprzężona. Bryczka, jakie teraz czasem do ślubu wożą młode pary, a na bryczce dama w białej sukni z parasolką przeciwsłoneczną i woźnica ubrany w liberię. Dama poprosiła o wodę, a gdy dostała szklankę, zapytała o syna. Czy gospodarz czasem nie widział jej syna, bo poszedł do lasu i nie daje znaku życia, a ona go szuka. Gospodarz odpowiedział, że nie widział, ale jak poszedł do lasu, to niedługo wróci. Dama zasmuciła się bardzo i bryczka odjechała. Kilka dni później gospodarz dowiedział się, że ta dama odwiedziła kilka zagród w okolicy, dopytując się o syna. Po dłuższym czasie wszyscy się zorientowali, że to duch matki, której jedyny syn poszedł do powstania i nigdy nie wrócił, a ona z wiernym woźnicą szuka go po okolicy. A może tak kiedyś było i jej też się coś złego stało podczas tych poszukiwań? Adam. Twarz w oknie. Wtedy miałam naprawdę okropny dzień. Najpierw zepsuł mi się samochód w drodze do pracy, potem usłyszałam bardzo złą wiadomość dotyczącą finansów. W końcu poczułam się źle, robiłam się chora. Pokłóciłam się z przyjaciółką, zgubiłam pierścionek i w końcu usiadłam w domu, popłakałam sobie i mówię do mojej babci. Gdybyś tu była na tym świecie, to powiedziałabyś mi jedno zdanie, że wszystko będzie dobrze. Tym swoim pewnym siebie i przekonującym głosem. I wiedziałabym, że to prawda. Gdybym mogła zobaczyć twój uśmiech chociaż przez chwilę.
I taka zapłakana zasnęłam. We śnie usłyszałam głos babci, która powiedziała, że może mi się pokazać, ale tylko na chwilę i z daleka. Może mnie to przestraszyć, bo musi to być nagle i z pewnej odległości. Jest teraz w fazie zmian i nie ma określonego wyglądu, ale postara się, abym poznała uśmiech. Tylko chodziło o to, żebym nie umarła ze strachu. Wykrzyknęłam, że gdzieżbym się miała babci wystraszyć. Nigdy w życiu. Może mi się ukazywać kiedy tylko chce. W ogóle się nie boję. Obudziłam się, zadzwoniłam do przyjaciółki, wyjaśniłam te nasze sprawy, zabrałam się za porządki, ale kiedy stłukłam jeszcze parę rzeczy, w tym cenną pamiątkę, to miałam już dość tego dnia. Położyłam się spać około drugiej w nocy, ale nie mogłam zasnąć. Nagle patrzę w okno, a tam twarz. Zaczęłam krzyczeć, płakać, wpadłam w panikę, bo ważne jest też może to, że mieszkam w bloku na trzecim piętrze, bez balkonu. Nie było szans, aby ktokolwiek mógł stanąć na parapecie, balkonie, którego nie ma, wspiąć się tu jakoś, tym bardziej, że twarz była po prostu na środku okna. Ktoś musiałby fruwać. W końcu jednak dotarło do mnie, że ja przecież znam tę twarz, ten uśmiech. To była moja babcia. Przestałam panikować, uspokajałam się powoli. Siedziałam jednak otumaniona. Wyszeptałam tylko do babci, że źle się oceniłam. Byłam pewna, że przyniosłoby mi to ulgę, ale czułam się ledwie żywa z przerażenia. Mało tego, zaraz zapukała policja, bo sąsiedzi zawiadomili ją, że z mojego mieszkania dochodził straszliwy wrzask. Nawet nie wiecie, jak się męczyłam z wyjaśnieniem im, co się stało. Policjanci słuchali zdumieni, ale nie wnikali, starali się być taktowni, chociaż przeszukali tak wzrokiem mieszkanie, wyjrzeli za okno i życzyli spokojnych snów. Wiem jedno, już nigdy sobie nie zażyczę spotkania z zaświatami. Emilia. Dziękuję Wam za tę historię. Każdemu autorowi z osobna i Wam wszystkim razem. A jeżeli Wy mielibyście jakąś historię, którą zechcielibyście się z nami podzielić, to bardzo serdecznie zachęcam. Piszcie na szepthanka małpa gmail kropka com. Możecie pisać o swoich przeżyciach, o tym, co usłyszeliście od znajomych, rodziny. Zapraszam Was na kanał kryminalny, gdzie nie brakuje zagadek. Link oczywiście w opisie, a ja już dziś dziękuję Wam bardzo serdecznie, ściskam mocno i buziaki.